Bartłomiej B. zamordował własnego brata oraz ojca. Sprawca miał zadać mężczyznom ciosy w głowę za pomocą siekiery. trzydziestotrzylatek szybko został zatrzymany i przyznał się do winy, w zaskakujący sposób relacjonując to, co się stało. Zarzuty w sprawie usłyszał jednak nie tylko on, lecz także funkcjonariusze służby więziennej, którzy poszli spać, zamiast pilnować osadzonego. Bartłomiej B. uciekł przez to ze szpitala psychiatrycznego. Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój zbrodni.
Komenda Policji w Biłgoraju dokładnie trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku otrzymała zawiadomienie, że w jednym z pomieszczeń domu w miejscowości Zagumnie w województwie lubelskim bliscy dokonali makabrycznego odkrycia. Z poważnymi obrażeniami został tam znaleziony sześćdziesięciopięcioletni Stanisław B. Z głowy sączyła się krew, a mężczyzna był nieprzytomny. Wtedy jeszcze żył, ale jego stan był krytyczny. Wymagał natychmiastowej opieki lekarskiej. Gdy na miejsce przyjechali policjanci, okazało się, że to nie jedyna ranna osoba znajdująca się w budynku. W innym pomieszczeniu leżał syn Stanisława, czterdziestopięcioletni Wojciech B., który miał jeszcze poważniejsze obrażenia głowy. Niestety, poszkodowany zginął na miejscu. Głównym podejrzanym bardzo szybko stał się drugi z synów starszego mężczyzny, Bartłomiej B. W toku śledztwa ustalono, że trzydziestotrzylatek miał zaatakować swoich bliskich siekierą. Bratu zadał co najmniej trzy ciosy w głowę, co spowodowało obrażenia ośrodkowego układu nerwowego. Bartłomiej B. dwukrotnie ranił w głowę także swojego ojca, powodując rany zagrażające życiu. Stanisław przez kilka dni przebywał w szpitalu z licznymi złamaniami kości czaszki. Niestety, nie udało się go uratować i ostatecznie drugi poszkodowany również zmarł. Funkcjonariusze długo nie musieli szukać Bartłomieja, ponieważ ten osobiście zadzwonił na policję i poinformował o tym, gdzie się znajduje. Zrobił to za pomocą komórki brata Wojciecha, którą zabrał ze sobą po dokonaniu zbrodni. Super Express relacjonował, że gdy mundurowi dotarli na miejsce, podejrzany siedział w rowie przy drodze i sączył piwo, które kupił wcześniej na stacji benzynowej. Miał dwa i pół promila alkoholu we krwi. Niedługo po zatrzymaniu Bartłomiej B. miał przyznać się do morderstwa i stwierdzić, że bratu się należało, a ojca trochę mi żal, dodawał mężczyzna, który złożył w prokuraturze wyjaśnienia w sprawie. Jako powód swojego zachowania wskazał konflikt z rodziną, szczegółów nigdy nie ujawniono. Początkowo postawiono mu zarzut zabójstwa brata i zarzut usiłowania zabójstwa ojca, który później, po śmierci Stanisława B. w szpitalu, przekwalifikowano na drugi zarzut morderstwa.
Trzydziestotrzylatkowi groziło dożywocie. Prędko zapadła też decyzja o jego tymczasowym aresztowaniu. Śledztwo przypadło prokuraturze okręgowej w Zamościu. Informacja o tragedii wstrząsnęła lokalną społecznością. W rozmowach z dziennikarzami sąsiedzi mówili wprost, że rodzina należała do tych spokojnych i pomocnych. Cudowni ludzie, nikt nigdy nie miał do nich najmniejszych uwag, twierdzili świadkowie, z którymi dyskutowali reporterzy. Rodzina zamieszkująca piętrowy dom położony w centralnej części wsi Zagumnie parę minut po godzinie piątej rano znalazła sześćdziesięciopięcioletniego Stanisława. Leżał w kuchni. Wyglądał, jakby sam się przewrócił i przez to zranił. Jedna z hipotez głosiła wówczas, że być może Bartłomiej chciał zabić tylko brata, ale ojciec stanął mu na drodze i dlatego też został zaatakowany. To jednak jedynie spekulacje, które będą sprawdzane przez śledczych. Podejrzany z zawodu był piekarzem, podobnie jak jego brat Wojciech. To właśnie pokrzywdzony miał być tym dobrym i pracowitym. Chwalili go pracodawca i współpracownicy. Bartłomiej był z kolei różnie oceniany. W mediach społecznościowych zamieszczał dość mroczne zdjęcia, w niektórych wzbudzał niepokój. Nikt nie sądził jednak, że makabryczne myśli mogą tlić się w jego głowie. Po zatrzymaniu trzydziestotrzylatek najpierw został osadzony w zakładzie karnym w Zamościu. Jakiś czas później próbował odebrać sobie życie, więc zapadła decyzja o przetransportowaniu go do szpitala psychiatrycznego w Radecznicy. Miał tam zostać poddany szczegółowym badaniom przez psychologów i psychiatrów. siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli trzy miesiące po pierwszym zatrzymaniu, Bartłomiej B. wczesnym rankiem uciekł ze szpitala. Jak to możliwe? Na szpitalnym łóżku zostały po nim tak zwane kajdanki zespolone. Miał je założone jednocześnie na rękach oraz nogach. Były połączone łańcuchem. W jaki sposób się z nich uwolnił? Na tamten moment pytanie pozostawało bez odpowiedzi. Ruszyła natomiast wielka obława, a medialna burza wokół sprawy kazała poddać w wątpliwość skuteczność służb w pilnowaniu osadzonego. Poszukiwania podejrzanego Bartłomieja trwały dziesięć dni, a wizerunek mężczyzny w tym czasie obiegł wszystkie najważniejsze media w Polsce. Jak podawała Kronika Tygodnia, z Radecznicy w powiecie zamojskim do wsi Żarnowa w powiecie strzyżowskim na Podkarpaciu trzydziestotrzylatek pokonał ponad sto pięćdziesiąt kilometrów. Szedł skrótami, a nie wzdłuż głównych dróg, ponieważ obawiał się, że zostanie przez kogoś rozpoznany. Część trasy z powiatu biłgorajskiego w kierunku Rzeszowa miał pokonać za pomocą jakiegoś transportu. Przez większość czasu unikał ludzi. Nikogo po drodze nie napadł, nie zastraszał, niczego nie wymuszał, relacjonował nadkomisarz Andrzej Fijołek, rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie. W chwili zatrzymania, dokładnie szesnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w godzinach wieczornych, Bartłomiej B. był zaskoczony. Przebywał akurat w pustostanie w okolicach Żarnowa, gdzie miał obmyślać dalszy plan ucieczki.
Funkcjonariusze ustalili, że chciał przemieścić się w stronę granicy, a następnie przez Słowację dotrzeć do Włoch. Miał przy sobie mapę Polski i choć pieszo pokonał spory dystans, właściwie bez jedzenia i picia, ubrany zaledwie w spodnie dresowe i bluzę, to był w dobrym stanie. Miał zarost i trochę schudł, ale wyglądał wręcz bardzo dobrze. Rozmawiał z nami normalnie. Był zmęczony, ale nie wycieńczony. Nie miał żadnych obrażeń, relacjonował nadkomisarz Fijołek w rozmowie z Kroniką Tygodnia. Lekarz potwierdził, że stan mężczyzny jest dobry. Po przewiezieniu do komendy w Rzeszowie był przebadany. Nie było przeciwwskazań do tego, by zatrzymany przebywał w zakładzie karnym, dodawał rzecznik prasowy policji. W ujęciu Bartłomieja B. pomogli mieszkańcy, którzy licznie informowali służby o przypadkach zauważenia trzydziestotrzylatka. Mimo że ten był ostrożny, nie udało mu się całkowicie uniknąć wzroku świadków. Ludzie odpowiedzieli na opublikowany przez policję rysopis, wskazywali miejsca, w których prawdopodobnie widzieli Bartłomieja B. Nie wszystkie zgłoszenia dało się na sto procent zweryfikować, ale mundurowi wskazują, że faktycznie przyczyniły się one do złapania trzydziestotrzylatka. Kluczowe okazało się zgłoszenie o kradzieży samochodu na terenie województwa podkarpackiego. Policjanci, szukając tego auta, zobaczyli na monitoringu mężczyznę podobnego do podejrzanego. Siły kryminalno-operacyjne przesunięto w tamten rejon, a niedługo później doszło do złapania Bartłomieja. Drogą dedukcji różnego rodzaju sygnałów jego miejsce pobytu zostało ustalone, wskazywał nadkomisarz Fijołek. W akcję zaangażowani byli policjanci z komend w Zamościu i Biłgoraju, ale też funkcjonariusze oddziału prewencji policji w Lublinie oraz innych garnizonów. Wsparcia udzielali mundurowi z zespołu poszukiwań z Komendy Głównej Policji, funkcjonariusze służby więziennej oraz pogranicznicy. Łącznie ponad trzystu mundurowych, śmigłowiec, drony i psy służbowe. Na trop poszukiwanego listem gończym trzydziestotrzylatka wpadli ostatecznie lubelscy łowcy głów, czyli policjanci z Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie, przy współpracy kolegów i koleżanek z Rzeszowa. Po złapaniu Bartłomieja prokuratura rozszerzyła jego zarzuty o samouwolnienie i ucieczkę. Zasadniczo przyznał się do popełnienia tych czynów, ale wyjaśnienia złożył w bardzo ograniczonym zakresie, mówił prokurator Rafał Kawalec, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Zamościu. W toku śledztwa okazało się, że ucieczka mężczyzny ze szpitala psychiatrycznego była możliwa przez nieuważność funkcjonariuszy służby więziennej. Analiza monitoringu oraz zgromadzone dowody wskazały na nieprawidłowości w działaniu mundurowych. Prokuratura podawała, że w momencie ucieczki trzydziestotrzylatek nie był pod stałym nadzorem, a to pozwoliło mu zdjąć kajdanki przy użyciu przedmiotów znalezionych w swoim otoczeniu. Dziennikarze programu Reporterzy ustalili, że oskarżony swobodnie poruszał się po budynku. Poszedł do łazienki, a potem za pomocą ręcznika i jakiegoś twardego przedmiotu porozginał kraty w oknie i zszedł po rynnie. W ten sposób opuścił szpital i zaczął uciekać dalej. To jednak nie koniec szokującego zachowania funkcjonariuszy. Prokuratura zarzuciła dwóm osobom niedopełnienie obowiązków służbowych. Mundurowi mieli zostawić Bartłomieja B. bez nadzoru, ochrony i obserwacji jego zachowania.
Ponadto korzystali z telefonu komórkowego w innych celach niż związane z realizacją konwojowania. Dopuścili do kontaktów osadzonego z osobami postronnymi. Zaniechali też przeprowadzenia kontroli pobieżnej. Mało tego, strażnicy mieli spać na służbie, co umożliwiło Bartłomiejowi ucieczkę. Dwóch kolejnych funkcjonariuszy, czyli łącznie już czterech, także usłyszało zarzuty związane z niedopełnieniem obowiązków służbowych. Mieli nie sprawdzić, czy trzydziestotrzylatek znajduje się w pomieszczeniu po przejęciu jego konwojowania, co opóźniło akcję poszukiwawczą za uciekinierem. W związku z tym, że nie wiedzieli o jego ucieczce, nie zaalarmowali o tym fakcie dowódcy zakładu karnego i policji. Z tego powodu doszło do półgodzinnego opóźnienia w rozpoczęciu akcji poszukiwawczej. Wszyscy czterej podejrzani zostali zawieszeni w czynnościach służbowych. Nie wszyscy złożyli wyjaśnienia, nie każdy poczuwa się też do winy. Służba więzienna prowadzi także postępowanie dyscyplinarne wobec dziewięciu innych funkcjonariuszy, przekazała Arleta Pęconek, rzeczniczka prasowa dyrektora generalnego Służby Więziennej. O szczegółach i ewentualnych konsekwencjach na razie nie chciała mówić. Informacje będą udzielane dopiero po zakończeniu postępowań. Centralny Zarząd Służby Więziennej uruchomił procedurę kontrolną w sprawie funkcjonariuszy. Oprócz postępowania dyscyplinarnego dyrektor jednostki zawiadomił też prokuraturę. dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku minister sprawiedliwości na wniosek dyrektora generalnego Służby Więziennej odwołał ze stanowiska dyrektora okręgowego w Lublinie, pułkownika Piotra Buraka. Jedną z przyczyn była właśnie afera związana z ucieczką osadzonego. Konsekwencje w postaci wydalenia spotkały też dyrektora zakładu w Zamościu, Dariusza Bochyńskiego. Teraz nadal przeglądane są nagrania z monitoringu, przesłuchiwani są też świadkowie. Czterem funkcjonariuszom służby więziennej grozi kara nawet trzech lat pozbawienia wolności. Tymczasem podejrzany Bartłomiej B. pod koniec października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trafił do zakładu karnego w Radomiu, gdzie będzie oczekiwał na proces. Prokuratura sprawdza jeszcze, czy podczas pobytu na wolności na pewno nie dopuścił się żadnych innych poważnych przestępstw. Jeśli okaże się, że tak, to one także będą objęte postępowaniem. Poza zabraniem auta raczej za wiele ich nie popełnił. Szukał pożywienia i schronienia, więc być może uszkodził jakieś drzwi, żeby móc się dostać do środka. Wybierał pustostany lub opuszczone domy, wylicza nadkomisarz Fijołek. Gdy nagrywaliśmy ten odcinek programu, wciąż trwały ustalenia służb w tym zakresie. Niezależnie od tego, czy zarzuty zostaną jeszcze rozszerzone, maksymalny wymiar kary wobec Bartłomieja B. w zasadzie nie ulegnie zmianie. Mężczyźnie grozi kara dożywotniego więzienia.
Pokój zbrodni.
Dziękuję, że jesteś z nami, bo tworzymy ten program właśnie dla Ciebie. Zostaw po sobie komentarz lub polubienie, a żeby nie przegapić żadnego odcinka Pokoju Zbrodni, zasubskrybuj ten kanał. Twoje wsparcie ma dla nas ogromne znaczenie.